Kochani, dzisiaj Was zapraszam na makijaz dzienny. On już jest skończony, także będziecie teraz mogli zobaczyć, jak go wykonałam. Moi drodzy, tak, w tym roku przeglądając wszystkie gazety i przeglądając różne filmiki na YouTubie, no pastele królują. Pastele, czyli bardzo jasne kolorki, zielone, fioletowe, różowe i pięknie to wygląda. Bardzo fajne różowe usta, różowo-brzoskwiniowe, koralowe usta są w tym roku na topie. Także moi drodzy, ja na usta w tym roku postawiłam. I myślę, że w tym roku naprawdę będzie pełno zabawy z makijażem, ponieważ możemy troszeczkę poszaleć z kolorem. To nie są już nudne brązy i szarości, tak jak było w ciągu zimy. Teraz kolory, co ja uwielbiam. Moi drodzy, ostatnio widzieliście mnie w makijażu delikatnym i bardzo chcieliście go zobaczyć. Specjalnie nakręciłam ten filmik dla Was. Tak codziennie rano się maluję do pracy. Makijaż długo się trzyma, szminka długo się trzyma, oczka pięknie wyrabiam. Wszystkich komentujących i wszystkich moich widzów. Buziaczki, papa. Zaczynam od podkładu i tutaj mieszam ze sobą dwa. Dlatego, że jeden jest z firmy Dior, jest bardzo jasny, a ten jest taki troszeczkę żółtawy i dla mojej zaczerwienionej cery ta żółć naprawdę no, zakrywa tą czerwień. Także mieszam sobie podkład. Na dłoń nakładam sobie 2,5 pompki i naprawdę maluteńką ilość podkładu z Clarinsa. Dior Skin, ten podkład jest na bazie mineralnej, a Clarins ma jakieś ekstrakty roślinne. Moi drodzy, mieszam to sobie wszystko na swojej dłoni. Ja zazwyczaj mieszam to sobie po prostu końcem pędzla mojego, tylko później wycieram w dłoń, tak mi jest najwygodniej. No i co, nakładam sobie wszystko pięknie pędzelkiem z Maestro. To jest pędzelek 20, przepraszam, 140 rozmiar 20. I sobie delikatnie robię takie kropki. I zaczynamy, moi drodzy. Podkład z Dior nie jest kryjący. Bardzo mało kryjący. A podkład z Clarinsa jest bardzo kryjący. Jak pomieszam te dwa, no to wychodzi mi coś po środku, <laughs> czyli to, czego chcę. Taki bardzo naturalny, zdrowy look. Pamiętajcie, żeby sobie włosy tutaj bardzo do tyłu, żeby troszeczkę na ucho najechać. Ucho zazwyczaj jest czerwone, widać tam, że podkład się kończy, jeżeli jest źle dopasowany. Ten pędzel jest bardzo fajny, ponieważ pozwala nam na szybkie, szybkie rozprowadzenie podkładu.
Resztką najeżdżam sobie na oko. I teraz, moi drodzy, linia włosów. Tam najbardziej odznacza się podkład. Ja to robię tak, że po prostu tak jakbym wczesywała podkład w linię włosów, żeby mi się to wszystko pięknie stopiło. Bokiem pędzla, jak widzicie. To jeszcze sobie poprawię delikatnie. No i co? Zobaczcie, resztka mi została na dłoni. I resztkę na szyję. Tak, żeby była idealnie wygładzona, tak jak buzia. Za ucho. Ja bardzo lubię sobie podkład nakładać na usta, dlatego że to powoduje, że one są blade i ja mam w miarę czerwone usta i szminki, no zawsze ciemniej wychodzą, a jeżeli nałożycie sobie troszeczkę podkładu, to macie tak zwane płótno, prawda? Macie płótno, na którym zawsze Wam kolor idealnie wyjdzie. Następnie, kochani, róż. Róż albo bronzer, od Was zależy. Ja mam dwa ulubione. Zaraz Wam je pokażę. Jeden brzoskwiniowy z firmy NYC, to jest 762A, a drugi różowy, także z NYC i to jest 725A. Postawię dzisiaj na ten brzoskwiniowy. Biorę mój pędzelek do różu, delikatnie szczepując nadmiar. Możecie także się uśmiechnąć. I teraz, moi drodzy, ja przepadam za bronzerem, znacie mnie, uwielbiam bronzer. Tutaj zastosuję bronzer z Clarins, którego nie widzieliście jeszcze w akcji. Jest w takim pięknym opakowaniu. I biorę pędzelek do bronzera, to jest pędzel z firmy Maestro, 150, rozmiar 22. I tutaj mamy dwa kolory, ciemny i jasny. Świetny do konturowania twarzy. Ja biorę ten troszeczkę jaśniejszy i konturujemy sobie buźkę.
Wyszczuplamy sobie twarz. Stwarzamy taki cień, prawda, żeby schować drugi podbródek, jeżeli go mamy. W moim przypadku niestety on się niedawno pojawił. Widzicie? Stworzyliśmy cień, jak Wam się troszeczkę odsunę. No i moi drodzy, naprawdę małą ilość używam. I pięknie staram się to wszystko rozeszyć, połączyć z tym różem, tak żeby wszystko pięknie wyglądało, żeby ta cera wyglądała zdrowo, prawda? Zdrowo i z blaskiem, moi drodzy. Następnie rozświetlacz. Ostatnio znalazłam rewelacyjny rozświetlacz i to jest praktycznie puder, moi drodzy. Firma Accessorize, która normalnie specjalizuje się w produkcji biżuterii, torebek i szalików, apaszek itd., itd. Ostatnio wypuścili serię z kosmetykami. Ja kupiłam sobie puder, tak on wygląda, ale okazało się, że jest on rewelacyjnym rozświetlaczem. Myślę, że na całą buzię nie nałożyłabym go, ponieważ no, świeciłabym się jak żarówa. Biorę taki pędzelek z firmy Maestro, to jest, kochani, 170 rozmiar 22. Nabieram delikatną ilość, szczepuję nadmiar i sobie pięknie rozświetlam buzię. Te kosmetyki nie są drogie, a cienie są rewelacyjnie napigmentowane. Możemy sobie delikatnie przejechać przez nos. Tutaj nad ustami, żeby te usta pięknie powiększyć. Możemy na łuk brwiowy, to nam zastąpi nas rozświetlacz, podniesie nam troszeczkę to oko. Dobrze, moi drodzy, no i buźkę mamy prawie przygotowaną. Następnym krokiem. Ja dopiero teraz nałożę na siebie puder. Dlaczego, moi drodzy? Dlatego, że ten podkład z Clarins i podkład z Diora pięknie matują. Ja w ogóle się nie świecę w pracy, rewelacyjnie się trzymają na całej buzi. Ten z Diora troszeczkę mniej, trzeba na nim robić poprawki. Jednak ten z Clarinsa możecie spokojnie tylko i wyłącznie ten podkład sobie nałożyć, nie nakładając już pudru i cały dzień Wam wytrzyma. Ale ja chcę, żeby ta moja skóra była, moi drodzy, idealna i dlatego nałożę na siebie jeszcze puder. To jest, moi drodzy, puder z firmy Vichy, którego cały czas używam, jestem niezmiernie z niego zadowolona. Ja zazwyczaj, zaraz Wam pokażę, jak ja go nakładam. Jest on w pudełku, przechylam i po prostu nakładam ten puder sobie tutaj z tej gąbeczki.
I matuję sobie czoło, tam gdzie się świecimy, nosek i brodę. Delikatną ilością. Jeżeli macie naprawdę jakiś bardzo mocny róż i nałożył on Wam się tak, że no, będzie on widoczny, będzie to taka mocna krecha, bez problemu możecie takim grubym pędzlem sobie wszystko rozetrzeć w tą stronę, żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie, zdrowo. Zapomniałam Wam wspomnieć, co już miałam na buzi, jak przygotowałam buzię do nałożenia podkładu. Moi drodzy, umyłam sobie buzię rano żelem z Effaclar, z La Roche-Posay. Bardzo fajny, delikatny żel do mycia twarzy, do cery tłustej i wrażliwej. Raz na tydzień stosuję taki peeling z firmy Eucerin. Jest on rewelacyjny, niezmiernie, strasznie mi pasuje, także nie będę go zmieniała. Następnie przemyłam twarz płynem micelarnym z La Roche-Posay, który muszę powiedzieć jest moim ulubieńcem i pozbyłam się wszystkich czerwonych plam pozostałości po wypryskach tym płynem. Odkąd zaczęłam go używać, no po prostu wszystko zaczęło znikać w oczach. Coś niesamowitego. Serdecznie go polecam, jest on bardzo wydajny, naprawdę malutka ilość. Jest on troszeczkę bardziej gęsty niż inne płyny micelarne, z jakimi się spotkałam. No i następnie po tym płynie nałożyłam na siebie krem z firmy Eucerin wygładzający z 5% mocznikiem, który pięknie mi tą buzię nawilża, wygładza, naprawdę bardzo mi pasuje, mimo tego, że jest on przeznaczony do cery suchej, ale bardzo mi odpowiada. To tyle, moi drodzy, i później zaczęłam nakładać podkład, który za chwileczkę zobaczycie, jak to zrobiłam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. To pierwsza część mojego filmiku, w drugiej części zobaczycie makijaż.